Witam Was, moi kochani, na moim kolejnym motovlogu. Dzisiaj chciałem poruszyć temat <laughs> raz, że rozpoczęcia sezonu, bo już zacząłem jeździć tak prawie codziennie. Zacząłem dojeżdżać do pracy. A drugi temat ważny dla mnie to <laughs> coś zmajstrowałem w motorze. Zaraz Wam zacznę o tym opowiadać. Niech tylko sobie na spokojnie wyjadę z miasta, bo tu się trzeba pilnować. Co Wam miałem powiedzieć? Jak większość z Was wie, śmigam na Junaczku 123. Pewnie niektórzy z Was mogli zauważyć, że mam właśnie zdemontowaną szybę. Z ciekawości ściągnąłem. Kurwy syn musiał wyleść. Przepraszam, wkurzył mnie, no i nawet nie spojrzał w lusterko, gnój i wylazł. Co wam mogę powiedzieć? Jeżdżę na Junaczku, jak wszyscy widzicie, mam ściągniętą szybę już, tak z ciekawości, żeby zobaczyć, jak się jeździ z otwartą szybą. Nie sugerujcie się tym, że mam krzywo zamontowane handbary, ale jak ściągnąłem szybę, to musiałem je przestawić. Jakoś nie miałem głowy, żeby ustawić je do pierwotnych ustawień. Ale co mogę wam powiedzieć? Modyfikacje, jakie zrobiłem w swoim motorze, to jest wymiana dyszy głównej z 92 na setkę i wymianę świecy na NGK. I od tamtej pory nie zaglądałem do silnika, nie było potrzeby. Modyfikacje się odbyły przy przebiegu tam trochę ponad 2000, teraz mam trochę ponad 7. Z ciekawości odkręciłem świecę, żeby zobaczyć, jaki ma kolor. Wiadomo, wszyscy to często robią i tam się podniecają, że ich świeca ma kolor taki, jak powinna, czyli tej kawy z mlekiem. No ja swoją odkręcam i co? Świeca czarna jak smoła. Znaczy nie taka czarna, oleista, błyszcząca, tylko taka czarna, czarno-siwa, przypalona. No mówię, za bogata mieszanka. Wpadam na forum Junaka, szukam. Zresztą polecam forum junaka.pl każdemu, kto ma maszynę z Junaka bądź Rometa, albo w ogóle jakąkolwiek z silnikiem 156 FMI. To się zarówno tyczy Zipów, jak i innych motocykli z tymi silnikami. No to co mogę powiedzieć? Wpadłem na forum, tam przeczytałem kilka różnych sposobów ustawiania tego gaźnika, żeby chodził prawidłowo.
I co? I postępowałem zgodnie z instrukcjami. Teraz się może część z Was ze mną nie zgodzić, ale no zawsze się tacy zdarzają. Ustawiłem to takim trochę sposobem jednego z użytkowników forum, czyli skręciłem śrubę od obrotów silnika tak do minimum, żeby chodził tak na 500-600 obrotów na minutę, no oczywiście według wskazań obrotomierza, który nie wiem, czy dobrze pokazuje, ale tak mniej więcej to trwało, był na granicy przygasania i wtedy skręciłem tą śrubę, która odpowiada za ilość dostarczonej mieszanki do komory spalania i tam skręciłem, zacząłem to montować, ustawiłem, no silnik chodził, ustawiłem tak, że ten silnik chodził równiusieńko, chodził płynnie, podwyższyły mu się znacznie obroty. Poprawiłem jeszcze, skręciłem obroty tak na 2000, niech chodzi. Ktoś może powiedzieć, że 2000 za dużo, że ma 1,5 czy 1600, mi jest wygodnie, 2000 lepiej odpala z rana. I cóż, no, modyfikację przeprowadziłem. Wsiadam, jadę i co? I niestety motor nie ma mocy. Znaczy mocy nie ma. Na tych średnich i niskich obrotach chodzi naprawdę równo, fajnie ciągnie, ale na tych wyższych obrotach, tam przy prędkości tak od 80 do 100, totalny, totalny brak mocy. I teraz nawet tą góreczkę, którą widzieliście przed chwilą i pod którą się nawet teraz trochę wspinam, temperatura mi, znaczy przepraszam, nie temperatura, tylko prędkość spadła mi do 60 km na godzinę, musiałem zrzucić na czwórkę. Teraz bez problemu wjeżdżam na piątym biegu, ta prędkość tam jest około, dajmy na to 95, bo wiadomo, że licznik trochę zawyża, ale licznikową tą stówkę jestem w stanie ciągnąć. Po tych moich modyfikacjach, no niestety ledwo, ledwo coś się tam wciągnął pod górkę. Co wam jeszcze mogę powiedzieć, co się stało? Zajechałem na miejsce do domu, wykręciłem świecę, mówię, coś może jest nie tak, sprawdzam, no świeca w kolorze idealnej kawy z mlekiem, no lepiej już się chyba nie da. No tylko co z tego, jak moc motocykla jest no nieporównywalna z tym, co było wcześniej. Jeszcze tak z ciekawości zajechałem na stację dotankować paliwo, no i co ciekawe, co wyszło, że motor <laughs> spalił mi prawie 4 litry. No 4 litry to jest dużo jak na ten silnik. Nawet mój kolega Piotr, którego mieliście przyjemność poznać niedawno w poprzednich moich odcinkach, pokazywałem go wam, mimo swojej no, dość sporej masy i wielkości żagla, maksymalne spalanie jakie osiągnął to było chyba 3,7 litra.
No a u mnie prawie 4, no zdziwiłem się trochę, ale zacząłem majdrować. Mój kolega Piotr, o którym już wcześniej mówiłem, polecił mi chyba rzecz najprostszą, czyli pojechać do serwisu na ustawienie. Serwis w Kamieniu Pomorskim, z którego jestem od samego początku bardzo zadowolony, chociaż szczerze mówiąc byłem tam tylko raz ustawić zawory i wymienić dyszę w gaźniku. Ale zrobili mi to naprawdę dobrze, od tamtej pory motor chodzi, nim nie dotykałem nic, tylko raz ustawiałem z grubkiem zawory, ale to już z racji przebiegu, wiadomo, że przy tych niższych przebiegach trzeba to robić częściej. Ale byłem bardzo zadowolony, zrobili to dobrze, zresztą Piotrek u nich serwisuje motocykl od początku, teraz ma już ponad 12 tysięcy i póki co wszystko hula idealnie u niego. Więc dobrze, ustawili mi ten gaźnik, tak jak, no ale co tam, w drodze do domu jadąc, no ten motocykl nadal nie ciągnął tak, jak powinien ciągnąć. Też nadal nie ciągnął tak, jak powinien ciągnąć. I zresztą, szczerze mówiąc, jak możecie zobaczyć w liczniku, nadal nie ma tego. O, telefon mi dzwoni. Chyba gdzieś się będę musiał zatrzymać, ale skończę. No, nadal nie ciągnie tak jak powinien. Trochę mu jeszcze brakuje. Jutro może jak będę jechał do pracy, wezmę ze sobą śrubokręt i po prostu ustawię go na trasie, żeby no, lepiej i równiej pracował w tej wyższej partii obrotów. Muszę odebrać, przepraszam na moment. No, już jestem po rozmowie, kończę temat. Wezmę ze sobą śrubokręt, ustawię motor tak, żeby chodził jak należy. Kurde się, wy też tak macie z tymi ubieraniem się za każdym razem rękawiczki. To wyciągnąć telefon trzeba. Kupę robot. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. No i wezmę sobie śrubokręt i spróbuję go ustawić tak, żeby chodził możliwie jak najlepiej, jak najrówniej w tej wyższej partii obrotów, bo jak widzicie, moje dojazdy do pracy biegną przez drogę krajową numer 3, to jest trasa Wolin-Świnoujście. Ktokolwiek uważał na geografii, ten wie, że w Świnoujściu jest port, są promy, które odpływają do Szwecji i tak dalej. To jest trasa dosyć silnie uczęszczana, zwłaszcza przez samochody ciężarowe. No a pod górkę wdrapywać się z prędkością 60 czy 70 km na godzinę to jest trochę niebezpieczne, bo cię rozjadą, a jak zjadę na pobocze i ich puszczę, to niestety później się nie będę mógł włączyć do ruchu, bo mnie nikt nie wpuści.
Co mogę powiedzieć jeszcze? No, po co w ogóle grzebałem w tym gaźniku? Właśnie to był problem, po co ja w nim grzebałem, skoro o to chodzi. Spotkałem się z wieloma opiniami. Jedni mówią, że trzeba gaźnik regularnie czyścić i go ustawiać raz na jakiś czas, bo coś się tam rozregulowuje, zwłaszcza przy tych chińskich gaźnikach PZ26, bo taki model ja posiadam. No ale powiem szczerze, że no, to moje grzebanie no nic nie dało, jeszcze zepsuło. Owszem, jest dobrze raz na jakiś czas może sprawdzić świecę, bo kolor świecy mówi nam wiele o tym, co się dzieje w silniku. No ale jak nie ma spadku mocy, to chyba potrzebnie jest tam grzebać. No ja grzebałem, przez co się tylko nadenerwowałem, nakombinowałem się, żeby przywrócić motocyklowi jego właściwą moc. Znaczy właściwie jeszcze nie przywróciłem, mam nadzieję, że jutro już mi się uda poprawić tak, żeby chodziło na perfekt. Chyba wrócę do montażu szyby z powrotem, zamontuję szybę, bo mimo tego, że teraz w kasku jest o wiele ciszej i jedzie się trochę przyjemniej, to ten opór wiatru jednak robi swoje, zwłaszcza przy mijaniu się z dużymi samochodami zaczyna rzucać motorem. No z szybą powiem, że nie miałem tego problemu, mimo jej pokaźnych rozmiarów, ale problemy takie nie występowały. Jaka może rada dla Was, jeżeli chcecie grzebać przy gaźniku? Przy gaźniku lepiej nie grzebcie, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Starajcie się przede wszystkim nie wyjeżdżać paliwa do końca z baku, bo wiadomo, że ten syf zawsze gdzieś się osiada na dnie. Chociaż jak przyjrzałem się swojemu kranikowi, to te rureczki w środku są dosyć wysoko, nawet te od rezerwy, więc tam nie ma najmniejszych możliwości, żeby chyba zassać ten brud z baku. I przede wszystkim no nie lejcie żadnych paliwa żadnego z baniek po kosiarkach, bo taki, który odstało, bo kiepskie paliwo powoduje to, że wasz gaźnik się brudzi i trzeba go tam rozciągać, demontować. Mówię, no tak jak kolega Piotrek, no przejechał 12 tysięcy i do gaźnika miał tylko raz zajrzane przy wymianie dyszy głównej największą i to w zasadzie wszystko. No przejechał 12 tysięcy, możecie sobie policzyć, ile razy tankował paliwo do baku, no i jego gaźnik nie wymaga regulacji, nie jest zabrudzony i tak dalej. No grunt, mówię, to nie wyjeżdżać paliwa do końca. Drugim tematem już tak może odbiegając trochę od reszty jest to, czy motocykl 125 nadaje się do jazdy dla kogoś do pracy. Ja co prawda dojeżdżam zaledwie kilka dni, ta pogoda jeszcze nie jest taka, bo mamy początek kwietnia, ale jak widzicie sobie radzę, nikt mnie nie rozjeżdża, mimo tego, że no, mój motor kuleje i coś nie ma siły ciągnąć. Nie ma tragedii, ja jeżdżę drogą krajową. Myślę, że po autostradzie też by nie było większego problemu jechać.
Nie byłoby większe jechać, więc czemu by nie? Czy 125, ktoś by powiedział, no, skoro się nadaje na dojazdy do pracy, to czy się nadaje na turystykę? To musicie już ocenić sami, zależy kto czego potrzebuje. Dla jednych dobra na turystykę będzie jakaś Transalpina czy Varadero z litrowym silnikiem, a dla innych wystarczy 125. Mi szczerze mówiąc 125 w zupełności na razie wystarcza. Mówię na razie, bo nie wiem, co będzie w przyszłości, ale uczymy się siebie nawzajem cały czas. I co mogę powiedzieć, jeździłem w trasy, najwięcej ile zrobiłem jednego dnia, to trochę ponad 400 km, no i powiem szczerze, że nie było tragedii, było dobrze. Jeździłem czasem sam na wycieczki, chyba kiedyś wam nawet mówiłem, do Połczyna Zdroju pojechałem sobie sam i spokojnie to tempo mi wystarcza. Tylko z czym ja wybieram zawsze, patrząc na mapę, bo zawsze się posiłkuję mapą zwykłą, że wybieram te żółte trasy, ja je tak nazywam, to są drogi jakieś mniej uczęszczane, unikam dróg krajowych i tych większych, bo raz, że nic przy tych drogach nie ma, po prostu się jedzie. Dwa, że jest duży ruch i to się robi trochę niebezpieczne. A trzy, bo jadąc bocznymi drogami jestem w stanie więcej zobaczyć, co nieco zwiedzić, czy nawet wybrać sobie miejsce postojowe gdzieś nad jakimś jeziorkiem, w fajnym miejscu, nad punktem widokowym, których niestety przy drogach krajowych, tych bardziej uczęszczanych nie ma. Co wam jeszcze, moi drodzy, mogę powiedzieć o jeżdżeniu na 125 w trasy? Na pewno się musicie uzbroić w cierpliwość, nie liczcie sobie trasy w Google, bo to wam... Coś tu mi obrotami świruje. O, i pada mi bateria. Dobrze, moi drodzy, kończę już. O ile mi już nie padła bateria i nie gadam sam do siebie. Jeszcze łykniemy ten samochód. O, jeszcze wyprzedzimy. Kończę, moi kochani, bo kończy mi się bateria. Mam nadzieję, że w następnym vlogu powiem wam co nieco więcej. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Cześć!